Siemanko, z tej strony GeriXome i dzisiaj zaczynamy sobie grać z Dragomixem.
Aha, mm. Przed, przed włączeniem będę musiał chwilę... Z... Albo dobra, jeszcze następnego nagramy, bo bym musiał teraz włączyć tego, nie?
Gramy... Kurde. Gramy z Dragomixem. Przywitaj się, bo ja już nagrywam. No i będziemy grać tylko na noże z botami. Sądzę, że nam się uda. No, ciekawe, który z nas wygra. Oczywiście good luck, good luck. <laughs> Nie no, ja tu muszę wygrać, bo będzie wstyd. A Dragomix ma chyba dwa razy już, czy trzy. Nie, cztery zanożował. <laughs> Jakby sobie grali teraz, bo ja po prostu nie mam takiej dobrej kampy, żeby na noże. Dobra. Na safe house to jest dużo takich do kampienia. Kurde. Aha, jeszcze go nie ma. Dragomixa, dobra, wbija, bo mi tak przycięło. Patrzcie, jak go teraz. Good luck, have fun. Kurde! Ja wszystkich na raz z noża latam. Ej, jak ci się pokaże, że ja jestem, to nie zabijaj mnie. Ja nie zabijam ciebie, ty mnie.
Cicho. Przywitaj się.
Dzień dobry. A ty mi się nie przywitałeś, ty niedobry.
Dzień dobry.
Ja jestem plecy, siema. To jestem ja na plecach. No ty luju, ty.
Dzisiaj gramy taki wyścig zbrojeń na kosy. Gerard chciał zobaczyć, jak jestem dobry.
Do zera cię zawsze lecę. Ja sobie ubijam z broni, a potem z kosy. O kurde, zabiłem z M P siedem. Bo ja sobie ubijam ze zwykłej broni, a potem z kosy lecę. To jest dobra taktyka.
A coś ci nie idzie.
Cii. To mi nie idzie. Ej, no nie. Jaki ciul. Ten już ma kałacha. Widzę cię, u góry jesteś. Kurde. O ty luju, ty.
No.
Cicho, odkuwam się. A! Kurde, nie doszłem.
No, ale ty, ale la myślę, ale ja mam już siódmy.
Cicho. Pięciu już zabiłem z noża.
A, pierwszy. No kurde.
Masz.
Cicho. Nie liczą się punkty. Tylko ten, kto będzie miał więcej zabójstw. On mnie pocisnął. Ja nie umiem na takich mapach się kampić z nożem. <laughs> Sorry, musiałem. I z noża. Ja mam low. Nie, kurde.
<laughs> Wszystkich bijemy.
Ja mam osiem.
Wszystkich bijemy.
Dobra. Jestem koło ciebie, wiesz? Chyba. Ej, no kurde.
Mm. Ja nie mogę, mówiłem ci, że dostaniesz.
A ty się na mnie kampisz. Ja się na ciebie nie kampię.
Ja nie kampię. Ej.
Nie, nie. Ja biegam cały czas, mam to na udo.
Nagrane mam to. Mam to nagrane.
Ja też. Widzę cię przez ścianę, jesteś u góry. Plery.
Wiem.
A?
No dobra, dobra, spokojnie. O, jeszcze coś tam padło.
Spokojnie. A potem dawaj jeden bis jeden nagram. Z tobą. Widzę cię. No kurde! Co ja zabiję, to ty mnie musisz. Bo wiesz, że mam low. A się zdenerwowałem na niego. O nie, widzi mnie. Idę do ciebie. Haha. Ej, boty mnie nie widzą, a przez ścianę do mnie. No gdzie jesteś?
A nigdzie.
No powiedz. Ja pierwszy. <laughs> Haha.
Kurde, kupo jedna.
Cicho.
Na farcie wszystko.
No chodź na dół, chodź na dół. Aha, zabili cię.
No kurde, no próbuję się szczaić na nich, a nie.
No ale boty przez ściany zabijają.
Ol, ol cię zabił.
Nic mi nie mów. Plecy. Jeden ci plecy robi. Bo cię widziałem.
Ale dobra, jakby bot nas zanożował.
No.
Kurde, nie wyszło!
Jest.
Ale nie, ty mnie nie zabiłeś! Ha! Zabił mnie jakiś bot. Haha.
Dobra, dobra.
Dawaj. Jestem na waszym respie. No jaki noob.
Nie ma.
Jaki noob. No i no mamy grać z kosy.
Nie ma, gram.
Z kosy.
Dobra.
Jakiś...
Normalnie challenge.
Zagraj z kosy challenge. Kałacha mam. Oluju, mam low. Nie, ja mam low! Uciekam przed tobą! Niech mnie bot zabije!
Chodź tu.
<laughs> Niech mnie bot zabije! Spadaj! <laughs> Ja miałem lowa!
Nie.
To się nie liczy. A ty specjalnie, już!
Ja, a się cieszyłem, że cię zabiję.
Patrz to! Kurde, parę milimetrów. Mam najlepszą broń na świecie. A ty co tak słabo?
Zatrzymałem się na temie.
No. U góry jesteś? Idę do ciebie. Ała! O, poszło! Poszło! Dragomix, co tak słabo ciśniesz? Kurde, zabiję. Nie, nie zabiję.
Ale lamimy. Znaczy ty lamisz.
No prędzej ty. Musiałem, bo bym nie wytrzymał. Chodź do domku się cały czas. Będziemy kampić. No chodź. Kurde, bele, co on?
Wal się kubko!
Chodź tu. Cię boty cisną.
Mam dual berety.
A ja mam kosę. Zazdrościsz? Nie! Autoszmata, nie! Gościu kampi z autoszmatą. Muszę go ścisnąć.
Ja się chowam, co tam.
Sorry, musiałem.
No.
Bo to jest po prostu...
Ej, zabiję. Plecy! Kurde. Ja ci chciałem kosę w plecy dać. Ale ja ci uprzedzam, jak jestem za tobą. Bo ja nie jestem taki chamski.
Ja też nie. A cię bot wyprzedził.
Ciebie zaraz też.
Ja mam Glocka.
Ej, no nie. Z Negewa, to jest nie fair.
Ja, ej no, bot, serio? Poziom bota.
No nie! No ja tamtego gościa zanożowałem! Jak to mnie nie uznało? Ale shit! Chodź tu! Chodź na dół! Chodź! Ale traf! No ty nubie! Jaki nub?
Ja, <laughs> dziewięć H P.
Jaki z ciebie nub?
Bot. Zabij mnie bot, zabij.
No jaki z ciebie nub?
Dziękuję.
Ja gram tylko z noża. A ty się boisz.
No ja chyba wiem, gdzie ty jesteś.
A ja wiem, gdzie ty, przez ścianę mógłbym do ciebie.
Ale kamper.
Ej, plecy!
Para po ciebie.
Ej, to jest nie fair, bo ty grasz z broni, nie. Nie liczy się.
Czuję się fajny.
No, bo grasz z broni, a ja z noża.
Plecy!
Się. <laughs> Co ty? Co ty?
<laughs> Ja. Serio przeszedłeś przez swojego.
Dobra.
Jeszcze jednego gramy?
<laughs> Nie, ja już kończę. Ale gramy one versus one?
No dalej. Dobra.
Dobra, to zaraz. Ja się z wami żegnam, także dziękuję, mam nadzieję, że się spodobało i do